Dzień dobry, witam serdecznie w dniu dwudziestego piątego września i lecimy z kolejną dawką świąt nietypowych. Pierwszy na liście Dzień Farmaceuty. Dziękujemy za wszystkie leki na A D H D i tym podobne. Kolejny jest Dzień Budowlańca. <laughs> Dobrze budowlańca, a nie wykończeniowca, bo by się spóźnił. I ostatni z nich to Dzień Morza. Mm, nie mam żadnego śmiesznego, nic przekminionego. Dzień Morza. Wszystkiego dobrego, miłego dnia.
Słuchajcie, patrzcie, kto mnie odwiedził w Łodzi.
Dzień dobry, Sieradz blisko od Łodzi, dlatego przyjechałem jeszcze do Łodzi.
No i fajnie, kurde, zawsze miło, nie? Jak się znajomą twarz widzi.
Cześć wszystkim, tak wygląda moja jakość z tego telefonu. Teraz zobaczymy, jak wygląda z nowego. Dobra, więc tak to wygląda teraz. Dajcie znać, co myślicie.
Tutaj trzydzieści minut temu tu siedziałem i dosłownie nagrywał to samo. A tak to wygląda teraz. Niesamowite jest jak jarasz się tym tele telefonem.
No to prawda, no jest to solidny telefon.
Ej, ale
Dobra, afera iPhone'owa jest taka, nagrałem to teraz szesna-, szesnastką jak coś, że prawdopodobnie chodzi o to, że ten telefon jest tyle nowy, że Instagram psuje jakość, bo normalnie na iPhone'ie jest tak, że jak przednią kamerką robisz zdjęcie na Insta Story, na Insta Stories, no to to zdjęcie się naprawdę robi, to nie jest screen, tylko to się robi. A w tym momencie jest tak, że to nie robi zdjęcia, tylko po prostu jest screen. I dlatego jest taka zdupcona jakość. To poprzednie zdjęcie, co wrzuciłem, no to jest normalnie zrobione aplikacją aparatu i wrzucone, no i jest git, wygląda git. Więc może będzie git, no a to mówię, to nowy telefon, no to na pewno Instagram to no, zaktualizuje, nie? No. No. Pozdrawiam. No a poza tym to co, słuchajcie, byłem na siłowni sobie, objadłem się, zjadłem obiad, teraz już wróciłem z siłowni, zjadłem obiad, także fest sobie się najadłem fajnie. No i co, kurde, teraz jestem o, z gęgarkiem fajnie, chodź, chodź psie, <laughs> no tu, tak, jest miło. No i jakoś to leci, a zimno to.
Gdzie twój ogonek? Gdzie twój ogonek? Nie masz ogonka. Ojej. A kto tu jest taki słodki i nie ma ogonka?